Czerwień jest symbolem zwycięstwa. Zegarek też zdejmę. Razem dla przyszłości lewicy w Polsce. Koleżanki, koledzy, wstańmy i odśpiewajmy hymn światowej lewicy do międzynarodówki.
Ja to mam wrażenie, że od lat wszystkie media głównego ścieku zawsze nam wpychają tych wszystkich neoliberalnych szlachciców jako jakichś super wielkich mistrzów dyplomacji. No chyba Radek Sikorski jest tego idealnym przykładem. Matko, ile to ja się nasłuchałem, jaki to on jest super wielki i europejski i tak ładnie po angielsku mówi. I nie jest to tylko jakiś polski kompleks, bo za granicą na zachodzie również jest on żywy. Joe Biden przecież też miał być tym doświadczonym politykiem z wieloletnim stażem, który naprawi politykę zagraniczną zniszczoną przez chama Trumpa. No i jak wyszło? Tak, że cały świat jest obecnie w płomieniach. To samo dzieje się u nas. Unia Europejska leje na nas ciepłym moczem, tak jak lała od lat, a uśmiechnięci rozwalają naszą relację z jedynym jako tako realnym sojusznikiem. Jesteście dzisiaj na kanale Kto Wygrał, więc zostawcie lajka, zostawcie suba, inaczej pożre nas lewacka YouTube'owa bestia próbująca desperacko ocalić globalistyczne elity tego świata przed krytyką. Dzisiaj sobie pogadamy, jak uśmiechnięta koalicja wciąga nas w wojnę z USA i Rosją w tym samym momencie, licząc, że Unia Europejska ich ocali. Zgadza się. Jesteśmy głęboko w dupie, lecimy z tematem. Wychodzę właśnie z przeziębienia i powiem wam, że nie mam pojęcia, skąd się bierze popularność Rutinoscorbinu. Przecież to jest takie gówno. Ja nieironicznie myślę, że to ma działać wyłącznie jako placebo. Każdy prawdziwy Polak z działającym mózgiem wie, że najlepszym sposobem na walkę z jakimkolwiek choróbskiem jest kombo mleka, czosnku i miodu, a nie jakieś lewackie pigułki. Pewnie napisał ktoś teraz w komentarzu, że przecież się po tym śmierdzi, a ja wam powiem, że to nie śmierdzi, to jest męski zapach mający odstraszać drapieżniki. Silny i skuteczny. Gdybyśmy założyli hipotetycznie, że to ja bym był Polską, to Rutinoscorbinem w tej sytuacji byłby minister cyfryzacji Krzysztof Gawkowski. Chociaż wiecie co? Odwołuję to. Gawkowski nie tyle co nic nie robi, co szkodzi nam wszystkim. No bo posłuchajcie tego. Krzysiu wpadł sobie na pomysł na wprowadzenie dodatkowego podatku. Cóż, on nigdy nie krył się ze swoimi komuszymi zapędami.
I słuchajcie, myślę, że jest czas, żebyśmy wszyscy zdjęli marynarki. Ale nie tylko marynarki, żebyśmy wszyscy podwinęli rękawy. Żebyśmy zebrali się razem Słuchajcie, zdjęli krawaty i pokazali, czerwień jest symbolem zwycięstwa. Zegarek też zdejmę. Razem dla przyszłości lewicy w Polsce. Koleżanki, koledzy, wstańmy i odśpiewajmy hymn światowej lewicy do międzynarodówki.
No bo przecież skądś trzeba wziąć ten cały hajs na Ministerstwo Równości, Ukrainę, centra dla inżynierów z Afryki i inne ważne wydatki w tym kraju. No i wiecie, jak rząd mówi, że chce wprowadzać dodatkowe podatki, to ciężko, żeby ktokolwiek odebrał to jako dobrą wiadomość. No chyba że jest się jakimś odklejonym lewakiem. Ale ja na to spojrzałem nieco inaczej. Krzysiu niby nam obiecuje, że ten podatek ma dotyczyć zagranicznych gigantów Big Techu. Wiadomo, że końcowo i tak to pewnie w praktyce zaboli tylko finalnego konsumenta, czyli nas, no ale jest mały promyczek nadziei, widząc, że rząd przynajmniej coś napomina o zajmowaniu się zagranicznymi korporacjami, które płacą śmiesznie niskie podatki i wynoszą wszystkie zyski za granicę, a nie Kowalski na straganie, który jest rozliczany z każdego grosza. Mimo iż finalnie wszyscy dobrze wiemy, jak takie zapowiedzi się kończą. Gawkowski już oczywiście zaczął się unosić i obiecywać nam złote góry, rozpływając się, jak dobrze on wyda te wszystkie pieniądze.
Ministerstwo Cyfryzacji rozpoczęło pracę nad ważnym instrumentem, podatkiem cyfrowym. Ma on dać szansę, że pieniądze z wielkich korporacji popłyną do polskiego biznesu, polskich startupów, będą na polską naukę i na rozwój technologii cyfryzacji. To rozwiązanie, które funkcjonuje w wielu państwach europejskich. Francja, Wielka Brytania, Austria. Polska ma prawo pracować nad takimi rozwiązaniami i Ministerstwo Cyfryzacji będzie kontynuowało tę pracę.
Na X-ie Lewica już zaczęła promować nowy podatek facjatą Elona Muska, sugerując, że ma to być jakiś potężny cios w tego miliardera. No ale na mokrych snach cała akcja Gawkowskiego się skończyła, ponieważ USA dość szybko i dosadnie pokazały mu jego miejsce w szeregu. Tome Rose, nominowany przez Donalda Trumpa na ambasadora USA w Polsce, w mocnym tonie uderzył w Gawkowskiego i polski rząd na Twitterze. Niezbyt mądre, samoniszczący podatek, który zaszkodzi tylko Polsce i jej relacjom z USA. Prezydent Trump również odwzajemni się jak powinien. Cofnijcie podatek, aby uniknąć konsekwencji. Tak więc miło wiedzieć, że w świetle i tak już zapowiadanych przez Trumpa ceł na Unię Europejską decydujemy się ruszać na wojnę handlową z USA, ponieważ Gawkowski oczywiście twardo postawił na swoim i na chwilę obecną nie zamierza się wycofywać z podatku. Ten cały Tome Rose to również ciekawy przypadek, a nominowanie go na ambasadora USA w Polsce jest policzkiem wymierzonym tej władzy, chociaż w sumie też całej Polsce. Tak jak Trump jest znany ze swojego lekkiego żydofilstwa.
Taki Thomas Rose jest znany z silnych powiązań z Izraelem i proizraelskich poglądów. I mimo iż w teorii na tej linii powinien znaleźć wspólny język z Tuskiem i w sumie to każdą inną tak zwaną polską administracją, to jednak nowy ambasador jasno mówi, że administracja Trumpa nie jest w dobrych relacjach z uśmiechniętymi. W kontekście zbliżających się wyborów powiedział: nadchodzi czas decyzji przed wyborami prezydenckimi w Polsce, czy Polska chce zbliżyć się do centrum władz w Unii Europejskiej, czy może Polska chce pozostać dumnym, suwerennym krajem, który spełnia swoje zobowiązania sojusznicze. A jeszcze wcześniej, bo pod koniec grudnia 2024 roku Rose spotkał się z prezydentem Dudą, nazywając go największym przyjacielem Ameryki w Europie. I żeby nie było, ja teraz nie będę przedstawiał tutaj Amerykanów i Trumpa jako kogoś, na kim musimy zawsze się opierać i nie możemy ich krytykować i w ogóle, to najlepiej jakbyśmy oddali im cały kraj i stali się kolejnym 51. żydowsko-amerykańskim stanem. Wiadomo jest, że każdy kraj na arenie międzynarodowej powinien przynajmniej w teorii działać we własnym interesie. To właśnie robi Trump. Teraz zadam wam pytanie, w czyim interesie działa na przykład taki Sikorski, który rozpoczyna własną wojenkę polityczną z USA, za którą zapłacimy my wszyscy z powodu Starlinków dla Ukrainy? Czyje interesy reprezentuje Gawkowski, który pcha nas w wojnę handlową z USA, ponieważ brakuje mu pieniędzy na jego wątpliwej jakości inwestycje? Kurwa sorry, ale za każdym razem jak widzę kible Trzaskowskiego za 500 000, to jakoś źle mi się kojarzą uśmiechnięte inwestycje tego rządu. Donald Tusk i jego patałachy pchają nas ciągle w wojnę z Rosją, jednocześnie masowo rozbrajając armię, by oddać wszystko Ukrainie. Jednocześnie idą na wojnę z USA, czyli na chwilę obecną jedynym realnym gwarantem pokoju, licząc, że ich rolę zajmie Europa. Europa, która przez ostatnie 3 lata pokazała, że ma Europę Wschodnią głęboko w dupie i tylko czeka, by w dogodnym momencie wrócić do dobrych relacji z Rosją. Europa, która jedyne co wprowadziła przez 3 lata od wybuchu wojny na Ukrainie, to te zjebane nakrętki na butelki. I ci ludzie mają nas obronić? Rządzą nami szaleńcy. A jak wy to widzicie? Może dostrzegacie jakąś logikę w ruchach naszego rządu, której ja nie widzę? Napiszcie proszę w komentarzu własną ocenę uśmiechniętej koalicji po roku władzy. Jak już to zrobicie, to koniecznie zostawcie lajka i suba. Ja tymczasem będę musiał już spadać, by profilaktycznie jeszcze uraczyć się gotowanym mlekiem z czosnkiem i miodem. Byliście na kanale Kto Wygrał, czyli jednym z niewielu nieocenzurowanych kanałów na polskim, ale też i zagranicznym YouTubie. Żegnam was i widzimy się niedługo.